O, tutaj jest, Cho chodź, widzę cię.
A ja się nie widzę.
Tu. Nie w tą stronę, tu, no.
A. Dobra. A tutaj. O kurwa. A, creepery! Więcej ogórków, ja pierdolę. Ty dużo masz tych creeperów. Uwaga, kolejne idą. Jeszcze dwa.
No nie, no i wybuch. Kolejny.
Ej, kolejny idzie, kolejny idzie, dobra. A!
Weź go, weź go, weź go. Nie, nie, nie wchodź mi do domu. No posrało cię! Chłopie! Nie!
<laughs>
Kur...
Wybuchł?
Jeszcze jeden, no nie!
Wybuchł? Czemu on wybuchł? <laughs> Nie miałem staminy.